Mam ważny przekaz dla wszystkich gołębi.
Stoję jako jastrząb na czele jastrzębi.
Na dachu N B P u gniazdośmy uwili.
Żeby państwo tego nie przegapili.
Jastrzębie są super, nie tylko bociany.
Trochę w Polsce tego nie doceniamy.
Z naszych jajek wykluwają się pisklęta urodziwe.
Są rzeczy możliwe, są niemożliwe.
Gdy z jaja jastrzębia wychodzi szyja.
Gospodarka się będzie bardzo dobrze rozwijać.
A gdy pisklak wylatuje do góry pazurem, będzie inflacji?
Faza lotu w górę.
Gdy jastrząb w bankomacie zapłodni sowę, to wtedy się rodzą wyższe stopy procentowe.
Stopy procentowe.
Na takiego ptaka wszyscy chętnie patrzą.
Stoję przed państwem jako jastrząb.
Nie będę miał nigdy jajek z bocianem, bo...
To są małżeństwa mieszane, no
Bo nie jest to wtedy narodowe jajo, choć takie pisanki...
i się bardzo spolszczają.
W dziób dostanie każdy gołąb wypuszczony z gołębników.
Najbardziej zagorzałych, zacietrzewionych krytyków.
Z lotu ptaka zrzucimy im prosto na głowy w śmigus dyngus.
Dosłownie kubeł zimnej wody.
Potrafimy latać mimo stóp podwyższenia z banku do banku.
Bez opóźnienia,
Raz mieliśmy lądowanie w Krakowie przy Wierzynku.
ku pewnemu zaskoczeniu rynku,
Najbardziej lubimy czas rozmnażania wiosenny.
początek cyklu zacieśniania.
Dziobiemy portfele codziennie pięć godzin. Smaczne wydmuszki.
Budżety polskich rodzin,
Z naszych gniazd się przyglądamy oczami fachowców.
wzrostowi cen energii, paliw, surowców.
Na takiego ptaka wszyscy chętnie patrzą.
Stoję przed państwem jako jastrząb.
Nie będę miał nigdy jajek z bocianem, bo...
To są małżeństwa mieszane, no
Bo nie jest to wtedy narodowe jajo, choć takie pisanki...
i się bardzo spolszczają.